Siemano, macie tutaj odcinek z klatek na PvP Cloudzie. Zajęliśmy czwarte miejsce. No, ostatnią rundę to co, maniana trochę była <laughs> odegrana. No i co, zostawcie lajka, suba i miły kom. Będzie sztos. Dzięki.
Czemu się nie wali?
No jakie grupowo.
Ja mam miśka.
Dobra, wygrywam.
Jedźcie refy, nie do końca.
O, mi najebał.
Jem. Pomagam ci na.
Uważaj, bijecie.
Dałem mu hity. Ja dostaję po plecach.
Ja się to kurwa dzieje w ogóle.
Ej no.
Ja umieram. Dałem mojemu.
Zabiję.
Chodź tu!
Nice, mamy to.
Bierzcie ich, oni mają low.
Ja zabiję. Mam dwa serca. Zabiłem. Mam jedno.
Ale jakiś
Mam
Nice.
matków dostaliście.
jedno.
Dobra, za to.
Uuu.
Jest!
Elo.
Ale przeszli.
Ja lecę środek.
Ja prawo.
Ja biorę środek, biorę środek.
Wygrywam.
Git.
Grywam.
Ja jestem hit w hit.
Strefa.
Jem. Jestem hit do przodu.
O kur... A dostałem w pierdol. Ja przegrałem. Ja przegrałem.
Ja wygrałem, ja wygrałem, ja wygrałem!
Ja z Nidersa wygrywam.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem. Zabiłem na jednym.
Nice.
Ja zabiłem.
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 Nice, dobrze.
Wygraliśmy?
Tak.
No.
Tak jest!
Ale przegramy, debile. Gdzie
Tak.
O,
oni są?
Ej, stop!
byku, byku.
Jest.
Nie widzimy! Dobra, widzę.
Ej, biją!
Wygrywam.
Mój dostał! Mój dostał dużo!
Mój też dostaje, mój dostaje w dziurę. No ej, twój nie bije poliżę!
Pomagam.
Mam pół serca, pół serca mam.
Już idę.
Pomóż ktoś! No, mam pół serca, pomoże mi ktoś.
Czekaj.
Proszę was.
Zabijam.
Zabiliśmy!
Umarłem. Umarłem.
Zabiliśmy.
A, on ma refa z ciebie.
O ma!
Zabiłem.
Zabiłem, dobra, nice.
Nice!
Dobra, ja z dwóch.
Ja pierdolę.
Czekajcie, niech zegeneruje.
Czekajcie.
Ej, nie, dobra.
To ja
Flexu!
Flexu! Ja mam flexa, kurwa.
A mi się dobra, przegrywam.
Ja mam hita za hit, ja mam hit za hit.
Ja przegrywam.
Wygrywam, ja wygrywam. Ja mojemu najebałem.
przegrywam.
Ja mojemu najebałem. Mój idzie do twojego, mój idzie do ciebie.
Pomóżcie.
Oj, swoim to ja No i umarłem. Kurwa, nice. Mnie dwóch napierdalało, nie wiem jak wy.
Ja umarłem.
Ja też.
Kurwa, nice.